A tutaj mamy widoki z 52 piętra w najwyższym wieżowcu w Stambule o nazwie Safir. Winda wjechała bardzo szybko. No a widoki to po prostu zapierają dech. Mimo że kosztuje to około 700 lira, żeby tutaj wjechać, no to naprawdę warto i wszystkim bardzo polecam. Co prawda z wieży telewizyjnej też po drugiej stronie azjatyckiej są piękne widoki, no ale wydaje mi się, że tutaj są po prostu niepowtarzalne. Bosfor mamy tutaj i w oddali widać nawet ostatni most, a przynajmniej jego zarys. No i jeszcze trochę, jeszcze chwilę później jakbym przyszła, no to już zapewne bym uchwyciła zachód słońca. Ale i tak trzeba się cieszyć z tego, co jest, bo światło i tak jest niezłe. Przed chwilą jak przyjechałam, to jeszcze no nie tak wyraźne były te widoki jak teraz, bo słońce jeszcze za mocno raziło.